No wreszcie koktajl robisz.
A puknij się, lody domowe robię.
Jakie lody domowe?
Malinowe lody na patyku.
Coś ty znowu wymyśliła.
O, jeszcze się będziesz zajadał.
To się okaże, nieważne, mów jakie składniki.
Potrzebujemy pół litra schłodzonej śmietanki kremówki, 400 ml mleka zagęszczonego zimnego z lodówki, świeże maliny i ekstrakt z naturalnej wanilii.
Co to za lody bez cukru?
Cukier jest w mleku, bo to mleko słodzone.
Chyba że tak. Ciekawe, co ci z tego wyjdzie.
Wyjdzie, wyjdzie, nie marudź, robię. Śmietankę ubijamy. Do ubitej śmietanki dolewamy 400 ml mleka zagęszczonego, słodzonego, pół łyżeczki ekstraktu waniliowego, maliny. Całość jeszcze raz delikatnie mieszamy. Gotowe. Gotową masę przelewamy do foremek. Ale będą pyszne lody. Wstawiamy do lodówki na 24 godziny. Lody gotowe. Marek, chodź spróbować.
Wyglądają ładnie.
A spróbuj, jak smakują.
No, tego jestem bardzo ciekawy. Uwaga, próbuję. Rewelacja. Pycha.
Pewnie, że pycha.